Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka Wesołe jest życie. Wesołe jest życie, sialala, chociaż czasem w kość nam mocno da. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest pięknie, czasem jest smutno, a czasem nudno, jednak ogólnie żyje się cudnie. Pozytywne strony życia cieszą, różne śmieszne sprawy śmieszą. Czasem jest dobrze, a czasem źle, raz na górze, raz na dole. Karuzela życia się kręci dla ciebie i dla mnie. Wesołe jest życie, sialala, chociaż czasem w kość nam mocno da. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest pięknie, czasem jest smutno, a czasem nudno, jednak ogólnie żyje się cudnie. Optymizm w życiu dużo pomaga, że żyje się lepiej, on sprawia. Pragnienia, marzenia, piękne dążenia, do celu zmierzamy bez wątpienia. I trzeba zawsze więcej chcieć, żeby w życiu więcej mieć. Wesołe jest życie, sialala, chociaż czasem w kość nam mocno da. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest pięknie, czasem jest smutno, a czasem nudno, jednak ogólnie żyje się cudnie. Wesołe życie, sialala, chociaż czasem w kość nam mocno da. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest pięknie, czasem jest smutno, a czasem nudno, jednak ogólnie żyje się cudnie. La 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 la. Wesołe jest życie, sialala, chociaż czasem w kość nam mocno da. Nie zawsze jest fajnie, nie zawsze jest pięknie, czasem jest smutno, a czasem nudno. Jednak ogólnie żyje się cudnie, jednak ogólnie żyje się cudnie, jednak ogólnie żyje się cudnie. Dziękuję, na razie, cześć.